Krzysztof Getka, ja pracuję tutaj od wielu lat w projekcie związkowym i po-, pozwolę sobie na, na kilka uwag właśnie z, bardziej z perspektywy obserwatora ruchu związkowego, pewnych, pewnych przemian, które się w nim dokonują, bo tutaj Państwo postawiliście temat, mm, postawiliście temat lewicy, braku lewicy, czy też jakiegoś kryzysu myślenia lewicowego, który też się odzwierciedla oczywiście w tym, w tym, co my widzimy w, w przejawach zorganizowanej działalności lewicy. Co do ruchów społecznych, to muszę powiedzieć, że to jest pasjonujący temat. Ja um, tutaj te, te, to doświadczenie nie zostało przywołane, ale um, też myślę, że takim klasycznym ruchem społecznym, definicyjnym, zresztą dość dobrze zbadanym przez, przez, przez zachodnich socjologów, była nasza rodzima Solidarność, ruch z lat osiemdziesiąt osiemdziesiąt jeden zwłaszcza w tej fazie swojego naj, najwyższego rozwoju organizacyjnego. Napędzana pewnym mitem, był pewien problem, który, który, który jakby powołał, powołał ruch społeczny do, do działania, był jego animatorem. No i potem, potem cała, cała interesująca i długa historia, ale nie, na ten temat nie chciałbym, nie chciałbym tutaj mówić. Dlaczego lewicy? No to myślę, że tutaj akurat w tym, w tym, to, w tym naszym gronie to, to co powiem, jest, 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 jest dosyć, dosyć banalnym wnioskiem, powszechnie znanym, ale jednak tego mi elementu tutaj zabrakło w tej dyskusji, ponieważ y, panowie koncentrowaliście się jednak na, na myśleniu, na myśli politycznej, na powiedzmy ideologii tego, co kiedyś nazywano nadbudową. No ale oczywiście, oczywiście tutaj problem jest poważniejszy. Myślę też dla, dla myślenia lewicowego, dla strategów lewicowych jest, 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 no, od tego trzeba chyba by zacząć. Kiedyś wpadł mi taki tekst Grażyny Gęsickiej, jednej z, z, z pasażerek tego nieszczęsnego samolotu smoleńskiego. Ona kiedyś z naszą fundacją współpracowała. Była socjolożką, która się zajmowała socjologią przemysłu i pisała, bodajże obroniła się też z, z, z tematu jakiegoś związanego z klasą robotniczą, o ile sobie przypominam. I wpadł mi taki tekst chyba z osiemdziesiątego dziewiątego roku, w którym y, pani Gęsicka analizowała przyczyny rozpadu klasy robotniczej.
W, w, w krajach zachodnioeuropejskich. No to powiedzmy jeszcze z naszej perspektywy, ja to czytałem w połowie lat dziewięćdziesiątych, to się wydawało dość, dość abstrakcyjne. Tutaj był Marian Krzaklewski, strajk w Bełchatowie, można było sparaliżować cały kraj. W dalszym ciągu, nie wiem, w związkach zawodowych, łącznie licząc, myślę, kilka milionów członków, to była siła, z którą liczyły się rządy, z którą, którą no, trzeba było uwzględniać tutaj mocno pod uwagę, biorąc pod uwagę jakieś strategie polityczne, reformatorskie i tak dalej. No i to wszystko jakby, jakby ma, mamy w zaniku. I teraz moim zdaniem po prostu, jeżeli mówimy o tym, że no nie ma lewicy, nie ma, nie ma, nie ma tutaj jakby odzewu na, na apel tak, tak tradycyjny, wyrażany tradycyjnym językiem lewicowych partii politycznych, czy nawet tych ruchów, które próbują do, do tradycji lewicowej nawiązywać, no to jednak jest, jest powód, powodem tym pierwszym jest moim skromnym zdaniem jest po prostu dezintegra- dezintegracja bazy, tej, tej tradycyjnej bazy y, lewicy. Pamiętajmy, że lewicę powołał kapitalizm, wolnorynkowy dziewiętnastowieczny kapitalizm, kwestia robotnicza, różne, różne problemy, które, które ten kapitalizm wtedy niósł, również powołał, powołał ruch pracy. Ruch pracy, który w Anglii przybrał formę początkowo zorganizowanych związków zawodowych, z których wyłonił, wyłoniła się silna partia polityczna i tak dalej. W innych krajach mogło być, mogło być odwrotnie. Partie polityczne zakładały związki zawodowe, no ale jednak, jednak przemysł, kapitalizm, ten, ten dziewiętnastowieczny drapieżny kapitalizm również jakby przywoływał siły, siły, które, które próbowały go reformować, zmieniać albo, albo negować. I to, to tyle. Dziękuję.
Dobrze.